Witajcie moje najcudowniejsze panny. Zapraszam do odczytu moje najcudowniejsze panny. Zapraszam do odczytu moje najcudowniejsze panny. Witam Was. Panienki moje cudowne. Zapraszam Was na tygodniówkę. Tygodniówka Tarota na miłość. Także na najbliższy tydzień. Na najbliższy tydzień tygodniówka Tarota na miłość. Moje cudowne panny. Ale ładnie pachnie. Biała szałwia zawsze pachnie cudownie. Także moje najcudowniejsze panny, zapraszam Was na tygodniówkę Tarot na miłość od 5 lutego do 11 lutego 2024, ale niezależnie kiedy zagościcie tą ową cudowną, magiczną przestrzeń serca, ten odczyt będzie dla Was. No i mam nadzieję, moje najcudowniejsze panny, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tej cudownej, magicznej przestrzeni serca, to zapraszam, zachęcam do subskrypcji. Będzie mi niezmiernie miło. Dziękuję za wszystkie lajki, za wszystkie serduszka, za wszystkie komentarze. Jesteście niezastąpione, jesteście cudowne, jesteście wyjątkowe i czuję się naprawdę zaszczycona. No i dziękuję przede wszystkim za to, że jesteście. Najcudowniejsze panny. Przechodzimy. Tygodniówka Tarot na miłość 5 luty do 11 lutego 2024, czyli na najbliższy tydzień. Talia jest przetasowana, przełożona i co dla Was moje najcudowniejsze panny. Szóstka kielichów. Szóstka kielichów wyszła Wam, moje najcudowniejsze aniołki. Szóstka kielichów. Szóstka kielichów tutaj jest skojarzona z przeszłością. Także tutaj przeszłość. Co mamy na dole? Spojrzymy. Pięknie, pięknie. Tutaj nowy rozkwit, nowy początek, nowy rozkwit, nowy początek. Coś zacznie kwitnąć w Waszym życiu. Nowe życie, nowe życie. I tu bardzo tego będziecie chroniły, moje najcudowniejsze panny. Będziecie bardzo swojego szczęścia chroniły. Tutaj zakwitnie w Waszym życiu nowe szczęście. I jeszcze ta aska tutaj. Aska pentakli. Także tutaj nowy rozkwit. O, i no nie, no, nowy początek, nowy początek, nowe szczęście. Nowy początek, nowe szczęście. Bardzo dużo uczuć i miłości.
Po przerobieniu bardzo silnej karmy, moje najcudowniejsze panny. Po prostu przerobiłyście masę, masę, kupę karmy i teraz nadchodzi nowy cykl w Waszym życiu. Rozkwit, rozkwit, denary. No, cudowne karty. Muszę Wam pokazać, jak tutaj Wam pięknie się szykuje. Zwróćcie uwagę. Aska denarów, zobaczcie. Cudownie. No i zobaczcie tutaj. Mamy trygon ognia, dziewiątka buław i ósemka. Ósemka i dziewiątka. Tutaj będziecie chronić swojego, ale zobaczcie, zwróćcie uwagę pięknie na te kwiatki. Na te kwiatki, które po prostu te nowe życie z trygonu ognia dla Was. Bo tutaj trygon ognia, prawda? Także tutaj baran, lew i strzelec dla Was, moje najcudowniejsze panienki. Baran, lew i strzelec. Baran, lew i strzelec, powtarzam. Nowe życie, nowy początek. A tutaj mamy trygon ziemi. Także tutaj Wy jesteście w tym, moje najcudowniejsze panienki, same tutaj. Panna, byk i koziorożec. Także tutaj Wasze szczęście i tutaj też finansowe niesamowicie. Tutaj będzie spełnienie finansowe dla Was. Tutaj finanse Wam się, tutaj nie, że polepszą się, tutaj się spełni Wasze marzenie finansowe. To, co sobie zaplanowaliście, projekt, po prostu dojdzie do całkowitego spełnienia. Tutaj w tym asie pentakli, tutaj macie, o, asie pentakli, tu Wy same, bo tutaj jest Wasz trygon, trygon ziemi, moje cudowne panny, spełnienie, po prostu Wasze osobiste spełnienie. Wasze osobiste spełnienie. Także gratuluję, już Wam gratuluję, moje najcudowniejsze panny, piękne, piękne, niech tutaj, żeby było widoczne, bo naprawdę jest pięknie. I przechodzimy, skarby moje kochane, do odczytu dla Was. Przechodzimy, moje najcudowniejsze panny, dla Was do odczytu. Więc szóstka kielichów. <clears throat> Tylko łyczek sobie wezmę herbatki. Łyczek herbatki. O, tutaj może chcecie widzieć mojego cudownego norweskiego. Więc szóstka kielichów tutaj kojarzy mi się z przeszłością. Tutaj szóstka kielichów reprezentuje pamięć, wspólną historię i takie szczęśliwsze, można powiedzieć, czasy, które minęły. Tutaj szóstka kielichów kojarzy się z nostalgią, ale z nostalgią w pozytywnym znaczeniu tego słowa. Także to wskazuje też tutaj na niebezpieczeństwo, można powiedzieć, romantyzowania przeszłości i postrzegania jej przez różowe, można powiedzieć, okulary. Tutaj w miłosnym odczycie, tak jak dla Was, tutaj moje cudowne panny, Szóstka kielichów może reprezentować opór przed porzuceniem przeszłego związku lub tożsamości, nawet jeśli nie wnoszą one do waszego życia niczego dobrego, moje skarby kochane. Tutaj szóstka kielichów też może również podkreślać kwestie z dzieciństwa, które rzutują na obecne relacje. Także wszystko zmienia się w czasie, w tym ludzie, relacje i ty. Tutaj karta ta staje się troszeczkę bezużyteczna, można powiedzieć, jeśli głównym celem Was, jeżeli pytacie, jest reanimacja przeszłości. Można to tak nazwać, bez akceptacji realiów teraźniejszości. Szóstka kielichów może też wskazywać na to, że kusi Cię mentalne odtwarzanie fantazji z przeszłości zamiast życia w teraźniejszości. Także swojej mocy nie odnajdziesz w przeszłości, moja najcudowniejsza panno, która już dawno minęła, ani w przyszłości, która jeszcze się nie ukształtowała. Ona jest tu i teraz. Także szóstka kielichów zachęca Was do zamknięcia wszelkich nierozwiązanych kwestii, które Was powstrzymują przed życiem, pełnią życia. No i moje cudowne panny, jeżeli chodzi o nowy związek, tutaj czujecie się tak, jakbyście znały swojego nowego partnera od zawsze. Tutaj istnieje między Wami naturalna zażyłość. Możecie wyczuć, co druga osoba myśli lub ma zamiar powiedzieć. Możecie dzielić podobne doświadczenia z dzieciństwa, a nawet odczuwać, że znaliście się w poprzednim życiu. Szóstka kielichów może również reprezentować partnera o wiecznie młodym, dziecięcym duchu, zwłaszcza gdy występuje w towarzystwie paziów i tutaj paź był. Tutaj paź był wcześniej. Także zgadza się tutaj bardzo dobrze. Tutaj, jeżeli chodzi o długotrwałe partnerstwo, dla Was wszystkich, moje cudowne panny, które jesteście w długotrwałym partnerstwie, mąż, żona lub długotrwałe partnerstwo, szóstka kielichów przypomina o minionych szczęśliwych czasach. Jeśli Ty i Twój partner nie czujecie się tak entuzjastycznie nastawieni do Waszego obecnego życia, być może nadszedł czas, aby ponownie odwiedzić miejsce, które uznaliście za wyjątkowe w przeszłości. Jeśli macie aktualnie jakieś trudności w związku, są one prawdopodobnie zakorzenione w kwestii, która nigdy nie została w pełni rozwiązana w przeszłości. Skarby moje kochane. Także nadszedł czas, aby poszukać domknięcia. Tak, moje aniołki kochane. I to jest bardzo ważne, bo jeżeli tkwicie tutaj w przeszłości, prawda, to nadszedł czas, aby poszukać domknięcia. No i skarby moje kochane, jeżeli tutaj nie zostało coś w pełni rozwiązane w przeszłości, to jak najbardziej trzeba to domknąć. Także to jest bardzo ważne. Jeżeli chodzi o intymność, moje najcudowniejsze panny, to ta karta może reprezentować jakieś takie pragnienie wyglądania tak jak w przeszłości. Coś takiego mi się pokazuje. Także nie pozwól, by nierealistyczne oczekiwania co do dawnego piękna blokowały cię. Blokowały tobie też możliwość cieszenia się fizyczną przyjemnością w teraźniejszości. Jesteś piękny tu i teraz, jesteś piękna tu i teraz. Moje cudowne panny. Bo w przyszłości na pewno stwierdzicie, że ocenianie siebie w ten sposób było szalone. Więc ciesz się chwilą i zaakceptuj swoją zmysłowość. Tutaj, jeżeli chodzi w poszukiwaniu miłości dla singlów, dla cudownych moich najwspanialszych singielek, jeśli jesteś singlem, singielką, karta ta może ostrzegać Cię o starym uczuciu, które nieumyślnie blokuje Cię przed doświadczeniem nowych relacji. Także singielki moje kochane, moje panny, single, kiedy Twoje serce jest zajęte minioną miłością, nieświadomie przekazujesz innym: przepraszam, to miejsce jest zajęte. Nie mam dla Ciebie czasu i nie mam na Ciebie ochoty. Nie chcę Cię. Tak, dokładnie to przekazujecie, świadomie lub nieświadomie. Przepraszam, to miejsce jest zajęte. Nie mam dla Ciebie czasu, nie chcę Cię w moim życiu. Być może nadszedł czas, aby wykonać rytuał odcięcia pępowiny, aby w końcu pozwolić tej przeszłości, tej przeszłej miłości odejść. Jeżeli chodzi o pragnienia, szóstka kielichów może reprezentować osobę, której głównym pragnieniem jest odtworzenie przeszłości. Będzie próbowała ją otworzyć, aż się zestarzeje, ale nie uda jej się do niej wrócić. Pamiętajcie, że karta ta zawsze będzie zachęcać do porzucenia tego, co było, a przekierowania uwagi na to, co jest. No, skarby kochane, tutaj musicie się wziąć za siebie, moje cudowne panny, bo po prostu przeszłość jest piękna, ale nie żyjcie w tej nostalgii cały czas, cały czas, bo kiedy żyjecie w tej nostalgii cały czas, to nie jesteście w stanie uchwycić rzeczywistości. Życie jest tu i teraz. I przeszłość jest cząstką nas, oczywiście, ale nie utkwicie za bardzo w tej nostalgii.
Bo czas przyszedł pójść dalej. I ja mówię to ze łzami w oczach do Was, moje cudowne panny. Tutaj mamy trygon wody, także raczki, skorpiony i rybki. Raczki, skorpiony i rybki. Skarby, zachowajcie to, co piękne, pielęgnujcie to z przeszłości, ale nie do takiego stopnia, żeby przeszłość rządziła waszą teraźniejszością. Dobrze? Ja jeszcze wyciągnę jedną kartę wam. Puścicie, puścicie, puścicie. I tutaj wam pomoże trygon ognia, no bo jak inny trygon, który inny trygon by mógł być taki cudowny i taki szalony w tych sprawach. Tutaj przyjdzie nowa miłość. Tutaj przyjdzie nowa miłość i już jest w drodze do Was. Cudownie, cudownie. Tutaj trygon ognia. Baran, lew, strzelec. Baran, lew, strzelec. Już jest w drodze. I to szybko się zadziała, dlatego że trygon ognia, moje cudowne panienki, jest jednym z najszybszych trygonów. Dobrze, aniołki moje kochane, co dla Was od Archanioła Michała? Zrób rachunek sumienia. Bierz pod uwagę swoje sny, tak? I ujrzyj wyobraźni. Użyj wyobraźni, użyj wyobraźni, a ujrzysz odpowiedź. Dokładnie. Ujrzyj wyobraźni, a ujrzysz odpowiedź. Zrób rachunek sumienia i bierz pod uwagę swoje sny. Bo tam właśnie może być cząstka duszy tej osoby, która już jest w drodze do Was, moje cudowne panny. No i mistyczna mądrość dla Was. Nowa talia. Cudowna jest, piękna. Płyń z nurtem. Pozostaw sprawy ich własnemu biegowi. Płyń z nurtem. Patrzcie, jaka piękna. Dla Was, cudowne panny. Patrzcie. Ale piękna. Piękna, prawda? Więc płyń z nurtem, pozostaw sprawy ich własnemu biegowi. I skarby moje kochane, odczytamy. Płyń z nurtem. Płyń z nurtem. Tutaj nowa talia, także Nieoznaczona i taki maluteńki, że ledwo idzie odczytać, no nie idzie prawie odczytać, bo to już tego druku nie mogli wydrukować mniejszego. A jest jeszcze tyle miejsca, jest jeszcze tyle miejsca, także druk by mógł być dużo większy. Dobrze. Płyń z nurtem, pozostaw sprawy ich własnemu biegowi. Magia świata wie, czego pragniesz i chce dostarczyć Tobie tego, co najlepsze. Odpręż się, ustąp i przyjmij pomoc od innych. Czasem ludzie przyzwyczają się do stawiania oporu i walki. Każdy akceptuje to jako naturalny element życia. Kiedy się rozluźnisz i płyniesz z nurtem, nie próbując wszystkiego na siłę kontrolować, to zauważasz, jak wspaniałe rezultaty niesie to ze sobą. Będzie to dla Ciebie bardziej korzystne, niż się tego spodziewasz. Mantra, proszę powtarzać za mną. Przyjmuję pomoc od innych. Przyjmuję pomoc od innych. Przyjmuję pomoc od innych. I przyjmijcie tą pomoc ode mnie. I niech się stanie. Dziękuję Wam, cudowne panny. Dziękuję.